Dobry wieczór. Po pierwsze chciałem podziękować kibiców za, za wspieranie drużyny i za, za wsparcie. Wydaje mi się, krótko będę, będę mówił, wydaje mi się, że to był wyrównany, wyrównany mecz. E, jesteśmy też rozczarowani, e, nie tak miało to wyglądać. Wydaje mi się, że sytuacja bramkowo była bardzo podobne jedna i druga drużyna, więc e, wygrała najbardziej e, skuteczna, więc dlatego taki, taki wysoki wynik. E, I po prostu oni też e, widać było, że dzisiaj w działaniach defensywnych nie byliśmy na, na ten poziom, co w ostatnich meczach byliśmy, więc wydaje mi się, że to był jeden z powodów, dlatego dzisiaj właśnie przegraliśmy. Dziękuję. Odnośnie te pięć bramek, no to tak jak mówiłem, no, wydaje mi się, że dzisiaj nie, nie byliśmy na, na ten poziom, co oglądaliśmy w ostatnich meczach, bo, bo do tej pory dobrze wyglądaliśmy. Nie wiem, czy, czy mogę powiedzieć, czy w Europie, czy, czy w lidze też z wymagającymi rywalami, które, które potrafią też kreować sytuację, no to do tej pora, do tej pory tak, tak to nie, nie wyglądało, więc e, dzisiaj wiadomo, że parę, parę błędów, tak jak mówię, no nie, nie był ten, ten poziom, co, co normalnie, co normalnie mamy, więc e, dlatego taka, taki, taki wynik. Po drugiej stronie też, wydaje mi się, że też e, nie byliśmy skuteczni. No, wydaje mi się, że parę razy mogliśmy też być e, znowu w meczu. Mam na głowie, nie wiem, jak byliśmy tym wynikiem cztery dwa, mieliśmy tam bardzo, bardzo dobre te sytuacje, żeby, żeby znowu się, się zbliżyć i tak się nie stało, więc trochę, trochę ciężko. A odnośnie później te kadra, wiadomo, że czasami jak się jak się ma wynik po, po twojej stronie, no to ten, nie wiem, no ten aspekt fizyczny czy ten świeżości, wydaje mi się, że nie jest aż, aż tak ważny, nie, człowiek tego nie, nie ma w głowie. A jak wynik jest po drugiej stronie, no to czasami jak coś się nie uda, czy, czy w pressingu, czy raz widzą, no to wydaje mi się, że może się pojawić jakiś, jakiś tam pomysł znowu, znowu i wtedy może tak by się już nie czujemy, nie czujemy się pewnie albo coś, coś takiego. Mm. Tak jak mówiłem, no, wydaje mi się, że po prostu Lech dzisiaj indywidualnie no to, no to wyglądał lepiej niż my i, i dlatego, dlatego przegraliśmy ten, ten mecz. Jesteśmy w pierwszej rundzie, więc wydaje mi się, że jeszcze dużo mamy meczów do rozegrania i jesteśmy świadomi Że, że musimy punktować, że szczególnie w drugiej rundzie te, te mecze musimy, musimy wygrać, więc e, na pewno, na pewno to będziemy chcieli to, to zmieniać, bo, bo wiadomo, że koniec końców e, trzeba się cieszyć e, pod koniec maja, a nie, a nie teraz. Wydaje mi się, że tak jak mówię, dzisiaj był bardzo, bardzo ważny mecz, ale nie decydujący, więc e, bardziej decydujący może być ten mecz w Warszawie, Legia Lech, więc mam nadzieję, że wtedy na, na ten najważniejszy e, moment sezonu, no to będziemy przygotowani i będzie to inaczej wyglądać. Zaskoczyć ja bym nie powiedział. Wydaje mi się, że w niektórych momentach no to mogliśmy się trochę zachować lepiej albo operować lepiej, lepiej piłką. E, bo koniec końców te, te sytuacje były, a wydaje mi się, że, że to jest, to jest najważniejsze, że, że, te, że te sytuacje były, tylko tak jak mówię, no, nie, nie byliśmy skuteczni i przez to też nie, nie mogliśmy strzelić więcej, więcej bramek. Wydaje mi się, że ta różnica była tak, że te fazy przejściowe, czy te szybkie ataki, które Lech Poznań miała, no to tam trzeba było powrócić trochę szybciej i większa liczba zawodników do naszego polu karne, to, to już wiadomo. I wydaje mi się, że ta chęć powrotu podkreślaliśmy jeszcze przed meczem, przerwy też, że, że musi tak być. Więc e, wydaje mi się, że może w tych e, aspektach to też e, właśnie była ta, ta różnica, dlatego Lech wygrał ten mecz.